Wszystko dobrze. Długo to trwało, ale jest dobrze. No i uwaga. I ruszyły. Świetny start. Prowadzi Baby Nice, Age of Jape, Morena, następnie Wesoła Melodia yy, i Bentley, tysiąc metrów do celownika. Age of Jape na pierwszej pozycji, na drugiej Baby Nice, Wesoła Melodia tuż Morena, niewielki odstęp Bentley. Na siedemset metrów przed celownikiem stawka galopuje zgrupowana, Age of Jape, Baby Nice, Wesoła Melodia, Morena i Bentley. Wszystko razem. I za chwilę ostatnia finiszowa prosta. Przy bandzie Baby Nice jest na pierwszej pozycji, Age of Jape na drugiej i finiszuje czterysta metrów przed celownikiem. Na pierwszym miejscu Baby Nice, o drugie walczy Morena i Age of Jape. Walka! Baby Nice na pierwszej pozycji, Morena jest na drugiej i J F, J F of Jape. W tej chwili Age of Jape jest na pierwszej pozycji. Nie, Baby Nice się nie daje, proszę Państwa, ale nie. Age of Jape na pierwszej pozycji, na drugiej Baby Nice, na trzeciej Morena, tuż Bentley i Wesoła Melodia.